Cześć, Ula z tej strony. Dzisiaj chciała Wam pokazać dwa Exploding boxy, które zrobiłam dla swoich dziadków. Pierwszy z nich to box dla babci. Jest tutaj kluczyk. Oba te boxy zrobiłam z kolekcji Love Letters od mintaypapers. Rozkłada się tak. Fotel bujany, który tutaj jest w środku i taka scenka z serwetką i tą włóczką, książkami. Tu się zainspirowałam u Doroty Kotowicz. No a cała reszta to już mój wkład. Bitki. Tu jest shaker box z serduszkami. No i tak się prezentuje ten pierwszy. A drugi jest trochę bardziej dziadkowy. To jest dla babci i dziadka, ale te wzory, które mamy na bokach, bardzo mi się kojarzą z dziadkiem. No i tutaj, ponieważ w środku musi być miejsce na dwie osoby do siedzenia, mamy ławeczkę. Też w sumie Dorota korzystała z tych ławeczek. No i motyw jest podobny. Zamiast serwetki mamy kocyk, książki i włóczkę. Ja niestety szydełkować nie potrafię i poprosiłam o wykonanie tych serwetek i kocyków moją koleżankę z pracy, Anię Serwatę. Ona robi super misie, <laughs> jednorożce właśnie na szydełku. Wiem, że będzie otwierać niedługo kanał konto na Instagramie, tak żeby móc sobie zamawiać od niej rzeczy. Także serdecznie polecam Wam poszukać jej konta. Jeżeli mi się uda, to podlinkuję. Zapraszam Was tam serdecznie w jej imieniu. No i aha, tu mi się coś nie chce zamykać. <laughs> Chyba za dużo warstw nałożyłam. No ale tak się to prezentuje. Dzięki za odwiedziny. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!